Strzałka widzowie, z tej strony Philips, a ze mną dziś... Nie no, czekajcie chwilę.
Hi.
Od razu lepiej. A ze mną dziś laptop za niespełna 200 zł. Maszynka ta jest od marki Lenovo, a konkretnie model ThinkPad 11e Chromebook. Od razu prostując pierwszy wątek, jaki nam się nasuwa na myśl, to tak, laptop z serii ThinkPad jest idealny do tłuczenia kotletów na obiad. Od razu przechodząc do specyfikacji, to procesor, jaki tu znajdziemy, to jakże inaczej Intel Celeron N2940. Taktowany 1.8 w trybie boost 2,20 GHz, 4 wątki, 4 rdzenie, 2 MB cache'u i TDP na poziomie 7,5 W. Ramy mamy tu lutowane, 4 GB DDR3L, grafika to Intel HD, mamy także Bluetooth, Wi-Fi, a pamięć, jaką tu mamy, to niestety marne 16 GB eMMC, ale spokojnie, z tą zawrotną ilością też sobie poradzimy. Muszę jeszcze poruszyć bardzo ważną kwestię, która właśnie wyróżnia ten laptop. A dokładnie aktywne chłodzenie procesora w postaci kręciołka wentylatorka. Co nam naprawdę bardzo ułatwia sprawę tym, że ogranicza u nas występowanie throttlingu podczas wysokiego obciążenia CPU, a to w tak budżetowych laptopach jest mało spotykane. Rzucając jeszcze okiem na wygląd wizualny laptopa, to prezentuje się nieźle, solidny, całość jest zrobiona z słynnego, niezniszczalnego.
To jest kurwa Krzychu! To jest amelinowe! Amelion to jest! Nie pomaluję!
No jedynie ramki od naszej prawie 12-calowej matrycy są z tworzywa sztucznego. No to wlatując jak wkrętarka w zaślepiony port Ethernet. Klasycznie od lewej strony linka kaloryfer te sprawy, HDMI, port USB 3.0, przycisk do ściszania i podgłaśniania i włącznik. A z prawej strony jesteśmy dzielnymi posiadaczami własnościowego złącza ładowania marki Lenovo, portu USB 3.0, jacka na słuchawki i wejścia na karty SD. A z tyłu mamy tylko kratkę od wentylatora. Po zakupie laptop dociera do nas z fabrycznie zainstalowanym Chrome OS-em, już dawno nie wspieranym. I tutaj chciałbym się odwołać do filmu użytkownika zmaslo. On tam bardzo dobrze wytłumaczył, jak poprawnie zainstalować Coreboota, który jest nam niezbędny do instalacji Windowsa czy też Linuxa. A dokładniej, co to ten Coreboot? Coreboot to nic innego jak zmodyfikowany, a zarazem bezpieczniejszy BIOS dla sprzętów typu Chromebook i nie tylko. Czyli w nawiasie mówiąc, zmieniacie BIOS. Dodam jeszcze, że ta operacja przechodzi w dosyć bezawaryjny sposób, co nam gwarantuje, że stary wsad się nie wysypie podczas zmiany na nowy.
Po wykonaniu tych wszystkich czynności możemy śmiało się zabrać za zainstalowanie tu wybranego przez Was systemu operacyjnego. Ja na potrzeby tego odcinka postawiłem tutaj 64-bitowego Windowsa 10. I tak od razu mówię, że bez problemu zmieścił się tutaj. Teraz mamy wolno około 1,5 GB, ale z doświadczenia wiem, że po dogłębnym odchudzeniu da się nam uzyskać no około 7-8 GB wolnego miejsca na dysku. A i teraz tak na marginesie to przenosimy się na zewnętrzny monitor. Poruszając kwestię wydajności, jak dobrze wiemy, laptop ma już te 4 rdzenie, czyli taka średniawka jak na dzisiejsze czasy, ale nawet dosyć dobrze się sprawdza w prostych czynnościach typu przeglądanie internetu, oglądać YouTube'a w 1080p 60 fps też się da bez problemu, czy też słuchać muzyki. Niekiedy też odczuwam dziwne wrażenie, że ten laptop dorównuje, a nawet i może przeganiam wydajnościowo ten sprzęcik za 500 zł, o którym robiłem już materiał, który znajdziecie teraz w karcie wyżej. Zwróćmy się jeszcze o ocenę do Cinebencha, wykonajmy pełny test i zobaczymy, ile uzyskamy punktów. No dobrze, już po wykonanym pełnym benchmarku uzyskujemy zawrotne aż 278 punktów. To, że w gry da się pograć na każdym laptopie, to wiemy, ale tak z ciekawości to spróbuję zainstalować tu GTA San Andreas i zobaczymy, jak działa. Oczywiście dodam, że pliki gry będę odpalał na moim dysku zewnętrznym z uwagi na małą pamięć, jaką tu mamy w laptopie, ale myślę, że po podłączeniu do portu USB 3.0 raczej nie powinno mieć dużego wpływu na wydajność, oprócz dłuższego ładowania tekstur czy też mapek. No dobra widzowie, mamy GTA San Andreas. No i to chyba nawet jest grywalne, mamy około, nie wiem, 20-30 klatek na sekundę, ale myślę, że po zabawie w ustawieniach grafiki dałoby się tutaj coś z tego więcej wycisnąć i na pewno to by było bardziej grywalne, więc no mamy grywalną gierkę na tym sprzęcie, no.
Ale nie no, miecze i sandały lepsze. Pozdro dla weteranów. Dobra, żeby już nie zanudzać, to tak na koniec podsumowując, jakie mamy plusy i minusy tego wydatku. Plusem na pewno jest to, że ciężko jest znaleźć coś lepszego w tej cenie. Mamy nawet używalny sprzęt, idealny dla osób początkujących, średnio zaawansowanych, jak i wysoko zaawansowanych. Osób, którzy potrzebują mobilnego sprzętu, który podtrzyma trochę na baterii. O tym nie wspominałem, ale po pełnym naładowaniu potrafi trzymać aż do 8 godzin, co jest na pewno na spory plus dla tej maszynki. I nie bez powodu użyłem tego zdrobnienia, bo ten laptop jest dosyć mały, więc na pewno zmieści się do plecaka, czy też torby i jak go wyjmiecie w pociągu, czy też tramwaju, to wygodnie będzie się wam na nim pracować na kolanach, pisząc rozprawkę w Wordzie, bo jego klawiatura ma naprawdę przyjemny skok. Ale wszystko ma swoje minusy i tak też jest w tym przypadku. Laptop jest dosyć ciężki, chociaż na takiego nie wygląda, ale raczej nikt by nie chciał z niego oberwać, bo waży około... Nie mam niestety teraz przy sobie wagi, ale na pewno gdzieś 1,5 kilo lekko. Poruszając jeszcze pewną sprawę, którą jest układ klawiatury, a mamy tutaj układ nordycki, skandynawski, zwał jak zwał. Ten konkretny laptop akurat pochodzi z zestawu importu od tamtejszych szkół, no bo wiecie, tam nie siedzą od 20 lat na XP-ku i Pentiumie 4, nie to co u nas. Ale wracając, to tak naprawdę loteria w jakim stanie wizualnym, jak i technicznym pod względem baterii otrzymasz. Możesz oczywiście trafić na lepszy egzemplarz, albo i na gorszy, ale ja to zaliczam jako lekki minus. No tak, swoje nagadałem i to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Subskrypcja, jeśli waszym zdaniem na to zasługuje. Zachęcam też do wbicia na mojego Discorda, jak i Instagrama. Linki oczywiście w opisie, a teraz też się już z wami żegnam. Do usłyszenia, piona!